Krzysztof Sarna, Sporty Walki kropka org, pierwsza konferencja przed galą Fame M M A dwanaście, a ze mną Kamiszka, witaj.
Cześć, witam.
E, słuchaj Kamiszka, ja na początku rozpocznę od tego, co było, mimo że mówiłaś, że nie chcesz rozpamiętywać, e, walka z Martą Linkiewicz. Tak. Zdecydowanie chyba nie po twojej myśli, no zostałaś w tej stójce no po prostu zdominowana.
E, no tak, no Marta jest wyższa, cięższa ode mnie, więc to ja musiałam tam gonić troszeczkę. E, ciężko mi ją było sprowadzić, bo jest cięższa ode mnie, więc tam gdzieś tą, za tą nogę ciągnęłam, ale nie udało mi się jej wywrócić. No game plan był słaby, jak będzie rewanż, będzie lepszy. <laughs> Ale spoko, bardzo, mm, bardzo fajna walka, myślę, że i dla oka, dla widzów i, i dużo emocji było, więc a, a to chyba o to chodzi, żebyśmy dawali emocje ludziom. Także super, jestem zadowolona e, z tej walki.
No właśnie, czyli ty jesteś otwarta na rewanż.
Tak, jak najbardziej, oczywiście, że tak.
W porządku, na tamte czasy e, była jeszcze wa- w tym czasie, kiedy ty walczyłaś, e, swoją walkę miał też twój narzeczony Artur Szpilka, która też e, poszła nie po myśli jego. E, no co tam się u was działo po tej walce, bo no, no trzeba powiedzieć, że nie wyszło.
Wiesz co, no Artur po prostu em, em, głowa tam nie wytrzymała po raz kolejny. Em, taki jest sport e, zawodowy. Gdzieś tam po tych nokautach ciężko zawsze, żeby mm, pięściarze wracali. Mogę tu wiele przykładów podawać różnych e, zawodników, którzy po nokautach już nie, nie są tacy sami, nie dają takich samych walk. Ale Artur teraz e, trenuje ludzi, jest trenerem. Em, I naprawdę pierwszy raz go widzę od e, dawna takiego szczęśliwego, że widzę, że się w tym spełnia. Czyli tak naprawdę został dalej przy tym boksie. E, Czy wróci na ring, nie mam zielonego pojęcia. To jest jego decyzja i ja nie będę tutaj za niego odpowiadać, ale ja się cieszę, że go widzę szczęśliwego, że gdzieś tam mu to daje ogromną radość, bo, no bo, bo przykro mi było patrzeć na to, tak, na to, że, że jednak mu w tym sporcie nie, wysz- nie wychodziło, bo to jest jego całe życie.
Okej, przejdźmy do twojej przeciwniczki, e, Ania. Co mogłabyś o niej powiedzieć?
Duża dziewczyna. <laughs> Duża dziewczyna, ciężka, yy, znaczy ciężka, w sensie wagowo. Mm, no i tyle chyba.
Właśnie, jak to było z tą wagą między wami?
Wiesz co, nie no, Ania, Ania, ja to już mówiłam w, w tamtym wywiadzie, Ania jak zwykle się przysrała o to, że dlaczego ja chciałam wa- ważyć sześćdziesiąt kilo. No to tak jak się Way of Blonde pytała, yy, jak z nią walczyła, że dlaczego ona nie chce jej odpuścić tam ilość tam kilo. No odpowiedź jest prosta. Jeżeli my jesteśmy małe, no to wiadomo, że chcemy waży, walczyć w swojej wadze. Jeżeli ona waży o wiele więcej, niech sobie znajdzie przeciwniczkę w swojej wadze. Jeżeli ma taki problem ze schodzeniem z tej wagi, albo nie wiem, e, nie wiem, mówi, że, że, że ja się jej boję, że dlatego tyle chciałam. Nie, ja tyle chciałam, bo ja tyle ważę. I ja nie mam ochoty przytyć specjalnie dlatego, żeby, żeby z Anią walczyć. No przecież to jest logiczne, prawda?
Ja nie usłyszałem na konferencji w ostateczności, w jakim limicie się spotykacie?
sześćdziesiąt kilo bez limitu wagowego.
Okej, słuchaj. Chciałbym też zapytać, no ty masz rekord jeden jeden i to jest idealna szansa, żeby teraz wyjść chyba na ten plus.
No tak.
Dokładnie. <laughs>
I słuchaj, y, chciałbym zapytać też, jak przebiegają na ten moment twoje przygotowania i czy ty po walce z Martą Linkiewicz sobie odpuściłaś, czy jednak y, od razu wróciłaś na mat?
Miałam tak naprawdę półtorej miesiąca przerwy, nawet niecałe, i wróciłam z powrotem do treningów, także cały czas jestem w treningu i powiem ci szczerze, że już mam troszkę dosyć. Jestem naprawdę zmęczona. Ym, na pewno po tej walce, ym, daję sobie czas przynajmniej z cztery miesiące przerwy, bo, bo, bo nie chce mi się, nie czerpię już z tego takiej przyjemności jak, jak, jak na początku. Yy, sport to jest moja pasja, tak? I, i gdzieś tam jak trenujesz dwa razy dziennie, bo tyle trenuję, to, to, to się prze-, przeradza w taką rutynę i no i, no i czasami już się potem nie chce, no.
Chyba masz coś takiego, że może robisz, bo musisz, już taka powiedzmy z przyzwyczajenia?
Yy, tak, robię, bo muszę, ale też się tam uczę, wiadomo, nowych rzeczy, ale, yy, jednak chłoniesz więcej informacji, jak, jak jesteś czymś zajarany i, i nie jesteś zmęczony, prawda? Więc na pewno po tej walce, to jest na sto procent pewne, to od razu tutaj mówię, że cztery miesiące przerwy to jest takie minimum dla mnie, żebym mogła sobie odpocząć.
Y, Czy ty mogłabyś zdradzić nam, czy po tej walce czekają cię jeszcze tutaj jakieś walki, czy to już jest ostatnia?
Yy, wiesz co, po tej walce nie wiem, co mnie czeka, bo dostaję dużo propozycji walk, yy, z różnych federacji. Jedną dostałam bardzo fajną i konkretną, o której nie mogę na razie mówić, ale bo chciałabym to najpierw przedyskuto-, przedyskutować z włodarzami Fejmu, ale jeśli mi się uda i się zgodzą, to myślę, że zaskoczę wszystkich.
Okej, już tak w sumie kończąc, y, pamiętam, że po walce z Martą Linkiewicz mówiłaś, że czeka cię wiele nowych projektów, jak chociażby Czort w butelce. I jak to od, y, powiedzmy, od czasu, bo to był chyba maj, jak to wygląda na ten moment?
Nie no, świetnie, Czort w butelce to jest, e, moja firma, ze wspólnikiem Kamilem ją prowadzę. E, robimy teraz Sylwestra z Czortem, także zapraszam serdecznie, jak ktoś chciałby spędzić czas ze mną i pobawić się i napić się drineczka, e, z Kamiszką, to w Sylwestra. <laughs> Także na czort w butelce kropka p l właśnie tam, em, sprzedajemy wejściówki w czterogwiazdkowym hotelu przepięknym będzie w Uniejowie ten Sylwester. No firma super idzie, by Kamila Wybrańczyk, firma moja kosmetyczna też świetnie idzie, także no jakoś sobie powoli, powoli radzę do przodu, więc jest dobrze.
Mm, Brakuje ci czasami czasu?
Brakuje mi czasami czasu, brakuje mi czasami czasu, ale na szczęście mam wokół siebie fajnych ludzi, e, którzy mi, którzy mi gdzieś tam pomagają. No jednak, e, te treningi pochłaniają bardzo dużo czasu mojego.
Wsparcie jest najważniejsze. Dzięki wielkie.
Dokładnie, dziękuję bardzo.